Cześć, mam na imię Dorota, jestem akwarystką, biologiem molekularnym i właścicielką hurtowni akwarystyki morskiej. W dzisiejszym odcinku serii Reef Minerals będę mówić o siarce, jej roli w akwarium i sposobach suplementacji. Rekomendowane dozowania podaję w opisie filmu. Jeśli masz pytania lub doświadczenia związane z tym pierwiastkiem, zapraszam, podziel się z nami w sekcji komentarzy. Zapraszam na film. Siarka jest pierwiastkiem chemicznym z grupy tlenowców. Jest niezbędna dla wszystkich organizmów żywych. To jeden z najbardziej powszechnych pierwiastków. Występuje w wodzie morskiej, jest obecna w aminokwasach oraz niezbędna do przeprowadzania reakcji enzymatycznych. Jednym słowem zapewnia prawidłowy przebieg metabolizmu. W budowie koralowców siarka występuje w postaci fazy organicznej, jak i nieorganicznej. Obie formy są użyteczne. Związki fazy nieorganicznej budują głównie szkielety koralowców. Natomiast bakterie związane z koralowcami żywią się organicznymi związkami siarki. Związki siarki budują pochłaniacze reaktywnych form tlenu w algach morskich. Biorą udział w budowaniu tzw. przeciwutleniaczy u alg, w tym u zooksanteli. Teraz, kochani, jeśli chodzi o bielenie koralowców, wynika ono z obumierania właśnie zooksanteli, a te zooksantele obumierają, bo są uszkadzane przez reaktywne formy tlenu. I ta nasza siarka chroni te nasze zooksantele właśnie przed obumieraniem, więc pośrednio chroni nasze koralowce przed bieleniem. Prawidłowe stężenie siarki pozwala utrzymać intensywne wybarwienie u koralowców. Przy odpowiednim stężeniu siarki kolory koralowców są piękne i bardzo intensywne. Niedobór siarki wywołuje zahamowanie wzrostu u koralowców i niektórzy z Was mogą to zaobserwować, jeżeli macie na przykład dużo koralów SPS, to konsumpcja siarki jest dosyć intensywna. Koralowce po prostu zużywają siarkę na budowanie szkieletu. I tak samo jeśli macie na przykład niedobory siarki, to możecie zaobserwować, że nie tylko spowalnia się wzrost korali, ale też tracą one kolor. Niskie stężenie siarki w akwarium morskim może też zwiększyć podatność koralowców na infekcje. Może pogorszyć procesy metaboliczne u zwierząt morskich i prowadzić do takich schorzeń jak RTN lub STN, czyli utrata tkanki u koralowców SPS. Niedobór siarki też zwiększa podatność koralowców na infekcje. Niskie stężenie siarki może pogorszyć procesy metaboliczne u zwierząt morskich i prowadzić do schorzeń RTN i STN, czyli szybka i powolna utrata tkanki u koralowców z grupy SPS-ów. Siarczany same w sobie nie są niebezpieczne, jednak ich forma zredukowana już tak. Formy zredukowane siarki najczęściej występują w strefach beztlenowych w akwarium. Są to strefy, gdzie zalega detrytus, nie ma dopływu tlenu, nie ma cyrkulacji i tam w tak zwanych martwych strefach mogą gromadzić się niebezpieczne formy siarki.
Jeśli w jakiś sposób ta siarka, która jest zmagazynowana, zwłaszcza na przykład w piasku, zostanie uwolniona, to może tak w postaci tak zwanego siarkowodoru może potruć nam niestety zwierzęta, więc na takie strefy musimy uważać. W przypadku, gdy poziom siarki jest poniżej 850 mg na litr, zalecamy wyrównanie tego poziomu. Żeby podnieść poziom siarki, możesz zastosować na przykład Smart Component od Reef Factory. Smart Component to preparaty oparte o metodę Ballinga, w których składzie znajduje się również siarka. Jeśli chcesz dodozować tylko i wyłącznie samą siarkę, zalecam suplementację Reef Minerals S od Reef Factory. W przypadku, gdy poziom siarki jest powyżej 950 mg na litr, mówimy o przedawkowaniu. Najczęstsze przyczyny przekroczenia poziomu siarki to po prostu zbyt duże dawki podawanych płynów, nieprawidłowo przygotowana sól, zanieczyszczone suplementy czy mrożony i suchy pokarm. Dlatego ważne jest, aby stosować czyste preparaty. W przypadku przedawkowania należy wyeliminować przyczyny problemu i obniżyć zawartość siarki przez podmianę wody. Najczęściej zaleca się cotygodniowe 15% podmiany wody. Jeśli chcesz zapewnić swoim koralowcom odpowiednie warunki bytowe oraz uzyskać intensywne korale, pamiętaj o badaniu i suplementacji siarki. Jeśli masz pytania, zostaw je w komentarzach pod filmem. Na każde postaram się odpowiedzieć i pomóc Wam w rozwiązaniu Waszych problemów. Już teraz dziękuję za udział w tym filmiku, za zaangażowanie i dzielenie się Waszym doświadczeniem. Zapraszam na kolejny film.